Pani Karolina Wigura z Kultury Liberalnej wespół z Dorotą Obidniak ze Związku Nauczycielstwa Polskiego będą prowadzić podczas drugiego dnia kongresu w niedzielę 18 września panel zatytułowany Edukacja na rzecz zrównoważonego społeczeństwa. Jak zmieniać edukację, aby odpowiadała wyzwaniom przyszłości.
Polska edukacja na wszelkich właściwie szczeblach, na podstawowym, na uniwersyteckim, to jest jedna z największych ofiar polskiej transformacji. Nigdy właściwie nie zastanowiono się nad tym, jak zreformować polską edukację tak, żeby zrobić z niej spójny program, ale nie w sensie metod i form nauczania, tylko w sensie treści i celu nauczania. Także my koncentrujemy się właściwie na dwóch wyzwaniach. Pierwsze wyzwanie to jest uczenie Polaków akceptacji różnorodności. Polacy, tak jak każde społeczeństwo, które właśnie odzyskuje niepodległość, właściwie przechodzi do demokracji, to jest społeczeństwo, które ma małą tolerancję dla różnorodności, a zatem dla wszelkich grup mniejszościowych, takich jak etniczne, religijne czy seksualne, ale również dla grup, które są tradycyjnie wypierane ze sfery publicznej, takich jak kobiety. I stąd dlatego właśnie ten panel znalazł się na Kongresie Kobiet. A po drugie, Polacy, podobnie jak wszystkie społeczeństwa, które niedawno dopiero przeszły do systemu kapitalistycznego, ma też taki zachwyt rynkiem jako takim. My uważamy, że edukacja nie jest po to, żeby wyłącznie przygotowywać do rynku, bo wtedy obywatele byliby niczym innym, jak tylko przydatnymi automatami. My uważamy, że edukacja powinna być bardziej proobywatelska.